Witajcie, to ja MultiForest, a to jest już czwarty odcinek SmartLands. Ja mój komentarz nagrywam już po nagraniu, bo głupi Fraps nie nagrał mi mojego głosu. Tak, dzisiaj chcę teraz właśnie w tej chwili będę przekopywać jeszcze wyspę, a później udamy się na biom grzybowy wyspę i przekopiemy ją. Jeszcze znajdziemy w czerwonym muchomorze, no w muchomorze, znajdziemy całą zbroję z kolczugi, jeszcze jeden diament, już mamy, będę miał 3 diamenty już pod koniec, więc będę mógł zrobić na przykład diamentowy kilof. W tym odcinku go nie zrobię, bo się obawiam. Jeśli ktoś chce napisać, jak będzie, nie wiem, będzie tak lub nie, to może zrobię w następnym odcinku lub sam zrobię z mojej własnej woli. Okej. Teraz coś gadam, ale nie wiem. A nie, nie wiem. Sprawdzam zadania. Otworzyłem sobie na YouTubie mój filmik z zadaniami i zrobimy chyba w tym odcinku 3 zadania. Znowu sprawdzam. I tak. Co miałem tu powiedzieć? Teraz zrobię platformę na czerwonego grzyba, więc już jedno zadanie skończę, czyli wyhoduj wielkiego czerwonego grzyba, czyli muchomora. I tak. Mnie to nadal korci. Tak, korci mnie to, że czy wy wam nie kupić gift code'a z okazji, no może już przeszłych świąt, ale na przykład na nowy rok. Czy kurna na przykład mi wbije 50 widzów? Otoż jest pytanie. Okej, teraz idę na solo z szkieletem, który spadnie. Głąb jeden. I mówię nie i tak dalej. Zombie spada, a creeper też spadnie. No, głupie.
W następnym odcinku zamierzam udać się chyba do biomu netherowego, albo do netheru, można tak powiedzieć. Tylko przydałby mi się gravel na zapalniczkę. Kościak płonie. No, a mi to jest... No na szczęście nie nagrywam półgodzinnego, 30-minutowego na przykład filmu, bo jakbym nagrała, to wow, ile bym musiał nadrabiać dźwięku. No i... Nowy dzień nastał i tak dalej. Chyba teraz się udam... Nie, aha, skończę platformę i wielkiego grzyba. I chyba będę miał, jak się dobrze nie mylę, 36 muchomorów. Tak, 36. No, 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 da, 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 da. I grzyb. I to mnie zaboli w tej chwili. Au. Wam zaspoileruję chyba, jakie zadania skończyłem. Tak, skończyłem trzy zadania. Jedno już wam powiedziałem, czyli zrób wielkiego muchomora. Drugi to znaleźć seta kolczugowego albo łańcuchowego. I jakie to było trzecie? Aha, zrób 10 klap, czyli trapdurów. Nie wiem, może jeszcze jakieś inne zadanie wykonam. A jak na razie to wiem, że 3 na pewno mam wykonane w kieszeni. Teraz chcę zrobić zupę grzybową. Przepraszam was, że nie ma dźwięku z gry. No ale jak mi nie nagrało dźwięku, to nie wiem. To chamstwo.
Niam, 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 niam. Niam, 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 niam. Odkładam miseczki. I idziemy na biom grzybowy. Aha, żelazny kilof zapomniałem. No i jeszcze powiem wam, że zapomniałem wody, żeby wziąć diament. I będę musiał się drugi raz wracać. Szkoda, że nie pomyślałam o tym. Ostrożnie, ostrożnie, napiłem się, nie wiem. Czy dotarłem je. I kolczugowy set, jeden diament, 12 jabłek, sadzonki, grzyby i nic. No i rozwalić skrzynkę. Rozwalamy! Mogłem pierwsze czerwonego grzyba rozwalić, to bym miał uciechę. Dużo grzybów będzie. Oh yeah. Na, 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 na. Oh yeah. Nie grzyb! Teraz się wracam. Po to, żeby odłożyć kolczugę i tak dalej. I mogłem wziąć wodę. Chyba. Bo nie wziąłem. Nie wiem. Zobaczycie. Ja też. Aha, i tak. Most chyba rozbuduję do 3 kratek i będą albo płotki, wiecie, będzie w środku będzie pusto, a po boku będzie płotki, albo z cobblestone'a, żeby nie spaść i szybko, nie wiem, chodzić, żeby się nie obawiać, że spadnę. Nic nie urosło. Forest, nic nie urosło. Jeszcze jakieś 10 minut mówienia i oglądania. Tu wspominam, czy udać się do Netheru, czy nie. No i nie zapomniałam wody. Hehehe.
Ostrożnie, ostrożnie. Nie strać żelaznego kilofa. Jeszcze raz Fraps nie nagra dźwięku, to nie wiem, zamorduję go. Przecież sprawdzałem opcje i jakoś wszystko było cacy. I pod tym chyba nic nie będzie. No właśnie. To będzie coś? A tam nie. No, żelaznym. O, kombinuj, Forest, kombinuj. O, tak wykombinowałeś. I kolejne złoto. Ojej, i tam spotkam kolejne jeszcze, chyba. Albo po tamtej stronie, ale chyba tu. I po co ja żelaznym rozwalam? Tak to sobie marnuję kilof tylko. Wiem, że mam dużo żelaza, ale wolę być oszczędny. I kolejna platforma. I teraz przebijam głową złoto. Puf, ojej, jak siadło normalnie. Zaraz drugie będę przebijać. Patrzcie. 3, 2, 1. Puf. Wow, jak przebiłem. Hardkorowy koksu jestem normalnie. Taki mały joke. Więc jak ktoś chętny Minecraftem give code, to niech pisze, czy ma być wcześniej, czy później. No. Mają takie fajne prowizoryczne schodki. I tam mówiłem, kiedy spotkałem diabeł. Nie wziąłem wody, o nie. No, tak właśnie mówiłem.
I tu klatki spadły. Mówię, nie klatki. Dziwne, że jak oglądam i mówię, to więcej żartuję niż jak gram. Może bardziej się skupiam na grze. Okej. Yeah. Zboże. I jeszcze jedno zboże. Nasionko oczywiście. Miałem forest. Zupa będzie zasadzać tak. I sprawdzam zadania. I wpadłem na pomysł, żeby zrobić klapy. La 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 la. Na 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 na. Po co ja tak długo patrzyłem? I tniemy drzewo, tniemy drzewo, żeby zrobić klapy. Inaczej trapdury, na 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 na. Normalnie się nie... O, dobra. Jak powiem, to cenzurę dam. Trapdury, trapdury, klapy. I jeszcze jeden raz. I jeszcze jeden raz. I mówię, what the fuck? <laughs> Idziemy spać. I mieczyk sobie ustawiłem. Oh yeah. I dziwne, że chyba ani jedna sadzonka nie wypadła. Trap tu. Oh yeah. I achievement get. Na co tak zwlekałeś? Ale nareszcie zrobiłeś klapę. Klapy. Między bananami. Na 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 na.
No i teraz wiaderko. Ale tak prądy mnie znosiły, że nie wiem, prawie bym 3 razy już bym miał próbę się zabicia i bym stracił żelazny kilof. Ale tak to nie problem, jak mam około 30, może więcej nawet żelaza. Pada śnieg, pada śnieg, no nie zwłoki sad. Duda, duda, la, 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 what the fuck? Da, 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 da. Są prądy mnie, what the hell? Jeb. I bierzemy wodę. Babunienko. I diamencik, chodź do mamy. Chyba bardziej do tatusia. Nie, cobblestone mi się skończył. Forest, mogłem wziąć więcej cobblestone'a. Teraz trzeba rozwalić wszystko. Upsi, fail. I po co żelaznym? Fajnie ta wyspa wygląda z spodu. To mówię, że może tam w drzewie będzie ten jakiś znajdźka, albo na przykład w domie. W domku chyba będzie. W drzewie pewnie tak samo, bo po co miałoby być drzewo? Do ozdoby? Jestem ciekaw gdzie, albo mi się wydaje, że w domku będzie biblioteka, bo tam jeden challenge, czyli wyzwanie, pisze, że znajdź bibliotekę. Mi się wydaje, że w domku.
To gdzie indziej mogłoby być? A później na przykład dotrę do domku, najwyżej, i kolejne wyspy? What the? Już ten odcinek powoli się kończy. Więc ja się pożegnam z wami. To był MultiForest. Oceniajcie, komentujcie. Żółty prostokącik, zaokrąglony. Teraz jeszcze zbieram grzyby. Mamy tu jeszcze dodać. Więc pamiętajcie, napiszcie w komentarzu pod tym filmem, czy chcecie, żebym zrobił konkurs, no nie wiem, MineCraft grywką na nowy rok, czy dopiero mi wbije tam jakaś dana liczba widzów. Nie, grzybek, borowiku jeden. Nie, a czemu mnie zostawiłeś? Normalnie nie wiedziałem, co powiedzieć. No, wiem, że występuję w filmie, dlaczego ja, ale nie wiedziałem, co powiedzieć normalnie. Straciłem najukochaniejszą rzecz. Grzyba. What the hell? Okej. To ja się z wami żegnam. No. Ro. Oh yeah.